Dobrze, że jesteś. Słuchaj, przyjrzałam się tym koszarom. I kiepsko to wygląda.
W sensie, że przydałby się remont?
W sensie to prawdziwa twierdza. Wysokie mury, strzeżona brama, w środku pełno ludzi. Nie przekradniemy się do środka, na siłę też nie ma co iść, bo Menge może uciec.
To co sugerujesz?
Weź te kajdanki i skuj mnie.
Triss, to chyba nie czas na takie zabawy, ani miejsce.
Może cię zaskoczę, ale kajdanki nie służą tylko do zabawy. Pomyśl, jeśli przyprowadzisz łowcom plugawą Triss Merigold, nie dość, że otworzą bramę, to może jeszcze zaproszą cię na dywanik do Mengego.
Nie ma mowy, to zbyt duże ryzyko.
Tu chodzi o Jaskra i Ciri, więc nie ma czegoś takiego jak zbyt duże ryzyko.
No dobrze, załóżmy, że łykną przynętę. Co dalej? Wchodzimy, przystawiam Mengemu miecz do gardła i pytam, gdzie Jaskier?
To może nie zadziałać. Menge jest gnidą, ale jedno trzeba mu przyznać. Śmierci się nie boi.
Zawsze mnie to irytowało w fanatykach. No nic, w takim razie musimy go wziąć podstępem. Jakieś sugestie?
Powiedz może, że masz informacje o Loży. Albo jeszcze lepiej, o samej Filippie. On jej nienawidzi. Coś wymyślisz.
Najpierw chcę ci podziękować.
Daj spokój. Na moim miejscu każdy by...
Nie, nie każdy.
Wystarczy. Czarodziejce rumieńce nie przystoją.
A co ze skarbem?
Jak się czegoś dowiemy, to dobrze, a jak nie...
Myślałem, że potrzebujesz pieniędzy od Dijkstry, żeby pomóc czarodziejom.
To prawda, ale złoto można zdobyć na wiele sposobów. To nie jest teraz najważniejsze.
Ciągle mam złe przeczucie, ale trudno. Chodźmy.
Geralt, pamiętaj, że potrafię o siebie zadbać.
O czym ty mówisz?
Łowcy nie bamą, ale ja to wytrzymam. Mogę trochę pocierpieć. Ciri jest najważniejsza. Więc cokolwiek by się działo, po prostu rób swoje.
Nie mogę ci tego obiecać.
A jednak cię o to proszę. Dobrze?
Dobrze.
Czego chcesz?
Przyszedłem po nagrodę.
Niby za co?
Za czarownicę. Nie widzisz, kogo wam przyprowadziłem? To Triss Merigold.
Merigold? To wchodź. No proszę, Triss Merigold. Przerzuciłeś się z utopców na czarodziejki?
Więcej za nie płacą.
Bo i więcej szkodzą. Utopiec co najwyżej rybaka w łydki pokąsa, a one mordują królów, spiskują, wywołują wojny.
I mleko przez nas krowom kwaśnieje.
Żarty się skończyły, Merigold. Raz na zawsze. Do lochów z nią!
Wolnego oddam ją Mengemu i nikomu innemu.
Myślisz, że my nie wiemy, co z czarownicą zrobić?
Puszczaj, sukinsynu!
Plugawy język nie pasuje do takiej pięknej twarzyczki. Trzeba będzie go wyrwać.
Zamiast wyrywać język, lepiej go rozwiązać. Można się wtedy dowiedzieć ciekawych rzeczy.
Na przykład?
Na przykład, gdzie się ukrywa niejaka Filipa Eilhart.
Dorwę cię za to, ty...
Zamknij pysk, ruda kurwo. A ty mów, gdzie ona jest.
Mówiłem chyba wyraźnie, będę gadał tylko z Mengem.
Ale Menge nie gada z takimi jak ty.
No to przekażcie mu pozdrowienie ode mnie i mojej przyjaciółki Marigold.
Dobra, bierz ją i chodź za mną, ale nie odchodź na krok.
Czarcie nasienie, tfu!
Miej się na baczności, odmieńcze. No, tu się rozdzielamy. Ty idziesz gadać z Mengem, a Merigold do sali obok.
Nie oddam jej, póki nie dostanę...
Nie ty tu stawiasz warunki. Dirk, wiesz co robić.
Nic nie powiem. Ani tobie, ani jemu.
Zgrywasz hardą, co? Czekaj. Wyrwę ci paznokcie, to inaczej zaśpiewasz.
Dobra, zabierzcie ją, niech nie przeszkadza w rozmowie, ale zabraniam jej dotykać.
Bo co, żal ci się zrobiło?
Nie, gówno mnie ona obchodzi, ale jeśli nie dogadam się z Mengem, sprzedam wiedźmę komu innemu. Nie chcę, żebyście ją uszkodzili, nim dobije targu.
Prawdziwy z ciebie człowiek interesu, co? Dostaniesz swoje pieniądze, nie martw się. A Merigold to, na co zasłużyła.
Jak sobie chcecie.
Chodź, wiedźmo, jak zobaczysz, jakie czary mary można zrobić zwykłymi obcęgami, to się zdziwisz.
Miałeś nikogo nie wpuszczać.
Chyba że ma informacje dotyczące Filipy Eilhart, a Wiedźmin twierdzi, że ma.
Każdy może to powiedzieć.
Zacznijmy od wskazującego, albo lepiej serdecznego. Tu sobie sroczka kaszkę ważyła.
Ale nie każdy przyprowadza nam Triss Merigold.
Właśnie słyszę. Zaraz do niej pójdę. Ale najpierw sobie porozmawiamy. Siadaj.
Najpierw każ swoim chłopcom zostawić Triss w spokoju.
Nie ma mowy. Suka ma wyć z bólu.
Próbowałem grzecznie. Nie to nie.
Straż! Do mnie!
Pokaż, co umiesz.
Triss nie potrafiła pomóc Geraltowi, ale skierowała go do Corinne Tilly, onej romantki, która zajmowała się odnajdywaniem zaginionych. Onejromantka Corinne Tilly sprawiła, że Wiedźmin wyśnił spotkanie Ciri ze mną, czyli z Jaskrem. Geralt wiedział więc, że jeśli chce odnaleźć Ciri, musi najpierw odszukać starego przyjaciela.
No, tu się rozdzielamy. Ty idziesz gadać z...
Nie oddam jej.
Nie ty tu...
Nic nie.
Dobra, Nie.
Bo co?
Ja.
Ho!
Miałeś nikogo nie...
Chyba że ma informacje dotyczące Filipy Eilhart, a wiedźm...
Każdy...
Zacznij. Tu są.
Właśnie. Napij się.
Nie mam ochoty.
Albo się napijesz, Wiedźminie, albo nie wyjdziesz.
Cidaryjskie.
Rocznik 1261. Rok rzezi Cintry.
Nie wyrywaj się. Tu sroczka ogonek sobie sparzyła.
Kurt, zobacz, czemu pani Marigold tak krzyczy. Może czegoś jej potrzeba. Gorącego żelaza na przykład.
Skoro już jesteśmy w temacie metali. Kubek jest ze srebra, rozumiem, że chciałeś sprawdzić, czy nie jestem Dopplerem.
O, profesjonalista. Od razu widać, z kim mam do czynienia. Ostrożności nigdy za wiele. Zdziwiłbyś się, ilu moich rozmówców zmieniło się w cuchnącą galaretę, kiedy chwytali za ten kubek.
Jeszcze nie zapłaciłeś za wiedźmę, a łowcy już rwą się do tortur.
No, i co z tego?
Niszczysz towar, który do ciebie nie należy.
Temu dała, bo poprosił. Temu zaś, bo wodę nosił.
Spokojnie. Na interesach ze mną nie stracisz. Za Marigold wypłacę ci podwójną nagrodę.
Czemu zawdzięczam tę szczodrość?
No przecież za straty emocjonalne.
Widzę, że jesteś dobrze poinformowany, więc musisz też wiedzieć, że to Triss zdradziła pierwsza. Pogrywała mną na polecenie Loży, no to dostała za swoje.
Bądź dzielna, to już ostatni palec i bierzemy się za drugą rączkę. Temu na miseczkę. Kaj! Ugryzła mnie, suka!
To załóżmy jej obrożę z dwimerytu. To ją uspokoi.
Zaskoczyłeś mnie, Geralt. Może się jeszcze dogadamy. Podobno wiesz coś na temat Filippy, ale zgaduję, że nie podzielisz się tą wiedzą za darmo. Czego chcesz w zamian?
To proste. Uwolnij Jaskra.
Bart degenerat za informację o Filippie. Kusząca propozycja, nie powiem, ale muszę ją odrzucić.